Nie uwierzysz, ale to są trzy metody, dzięki którym wejdziesz na wyższy poziom ogrodnictwa. Pierwszą z nich jest palik, podpora do Twoich roślin. Wszystkie kwiaty w Twoim domu gdzieś tam się poruszają, chcą jak w naturze wchodzić wyżej, ale nie dajesz im takiej możliwości. Dzięki palikom Twoje rośliny zaczną przede wszystkim zabierać mniej miejsca w domu, piąć się w górę, a z biegiem czasu ich liście po prostu będą ogromne. Chyba chciałbyś, żeby Twój filodendron z takiej wielkości wyrósł do takiej. Na podporze, na profesjonalnej podporze z sphagnum. Zwykły palik z włókna kokosowego jest dobry na początek, ale w późniejszym okresie musisz wejść o poziom wyżej i zająć się palikiem z sphagnum. Drugą rzeczą, dzięki której wejdziesz o level wyżej w uprawie Twoich roślin domowych, jest światło oraz półki do roślin, dzięki którym możesz w łatwy sposób uprawiać rośliny w okresie zimowym, kiedy tego światełka jest mniej. Trzecia rzecz to nawilżacz powietrza, który spowoduje, że Ty będziesz się lepiej wysypiać, lepiej będzie Wam się oddychało w okresie zimowym, zyskają na tym wszystkim rośliny. Jaki palik do roślin wybrać? Podstawowym palikiem jest palik z włókna kokosowego, dzięki któremu rośliny mogą zachowywać swoją formę. Ale zwykły palik z włókna kokosowego nie sprawi, że rośliny będą miały coraz większe liście. Chcesz zobaczyć najlepsze paliki i sprawdzić, czym są wypełnione? Myślę, że to już czas, abyście przeskoczyli o level wyżej, aby wasze rośliny zajmowały mniej miejsca i miały się po prostu lepiej. Do wyboru masz kilka rodzajów palików, które możesz wypełnić sphagnum. Pierwszy palik to palik stalowy. Bardzo fajna, stabilna konstrukcja, która jest praktycznie niewidoczna i bardzo dobrze to wygląda w połączeniu z roślinami. Wypełnienie tego palika oczywiście sphagnum, średnica 6 cm to taka minimalna dla dużych roślin. Do wypełnienia takiego palika o długości 1 metra i średnicy 6 cm będziecie potrzebować około 150 gram suchego sphagnum. Drugim palikiem jest palik o wiele tańszy, jest to palik plastikowy, dosyć sztywny, zobaczcie. Taki palik będzie idealny właśnie dla monster, dla filodendronów, dla epipremnum, które w tym momencie pewnie przewiesza Ci się w dół, a wystarczy, że pędy przyczepisz do palika wypełnionego sphagnum, roślina będzie miała coraz większe liście i przede wszystkim nie zajmie tyle miejsca. Te paliki są w różnych rozmiarach, nawet do 2 metrów długości. Oto palik gruby, który będzie idealny dla monster i dużych filodendronów. Paliki o średnicy 10 cm będą idealne na przykład dla monstery wariegaty oraz dużych odmian filodendronów. Ustawiając taki palik i przesadzając oczywiście przy okazji roślinę do nowego podłoża, sprawisz, że roślina będzie miała coraz większe liście, a Ty nie będziesz musiała poświęcać tyle czasu na pielęgnację Twoich roślin w domu, ponieważ palik będzie trzymał sporo wilgoci. Sphagnum jest mistrzem w utrzymywaniu wilgoci. Sphagnum jest również używane do tego, aby ukorzeniać Twoje rośliny domowe, więc możesz połączyć dwie funkcje tego ciekawego wypełnienia, jakim jest mech torfowiec.
Sphagnum pochodzi głównie z Chile albo z Nowej Zelandii. Ten z Chile jest tańszy, jakościowo wcale nie odbiega mocno od tego z Nowej Zelandii. W Nowej Zelandii co do pozyskiwania sphagnum mają bardzo surowe restrykcje, dlatego sphagnum z Nowej Zelandii jest po prostu droższe. Włókna tego mchu są po prostu dłuższe. Ale czy naprawdę będzie nam zależało na długich włóknach sphagnum, kiedy będziesz jej tak wpychać do palika? Nie wydaje mi się. Więc dla mnie chilijskie jest idealne. Jeżeli chodzi o wypełnienie sphagnum w palikach, możesz dodać sobie około 10 gram cynamonu do 150 gramów suchego sphagnum. Dzięki temu paliki będą pięknie pachniały i zapobiegniesz wtedy różnym chorobom grzybowym, które mogłyby potencjalnie zaatakować Twoją roślinę. Generalnie sphagnum ma właściwości antybakteryjne, czyli nic nie powinno się takiego dziać z nim, kiedy będzie wewnątrz palika z dużą ilością wilgoci. Wrzucanie roślin na paliki ze sphagnum najlepiej połączyć z przesadzeniem roślin. W okresie zimowym pamiętaj, że po przesadzeniu roślin nie zalewaj tej gleby. Niech ta gleba jest delikatnie sucha, po to, aby korzenie nie zagniwały. To, co jest w sphagnum, wystarczy im do przetrwania zimy. A co jeżeli sphagnum okaże się za drogie, bo nie jest to tani materiał, możesz go zmieszać z chipsami kokosowymi pół na pół. Chipsy kokosowe nie są idealnym podłożem do wzrostu roślin, ale jako dodatek do sphagnum będzie to gdzieś tam się równoważyło. Jeżeli chodzi o używanie keramzytu w połączeniu ze sphagnum, uważam, że jest to złe połączenie, dlatego że korzenie powietrzne nie lubią keramzytu i nie będą się tam zagnieżdżały. Ja do mojej monstery użyłem palika metalowego, podwójnie zwiniętego. Wtedy ta konstrukcja jest mocna i stabilna, tak zwane paliki premium na Florens Market. I ta monsterka już gdzieś tam zagnieżdża się swoimi korzeniami powietrznymi i zaczyna mocno rosnąć w górę. Do tego palika zmieściło mi się 150 gramów sphagnum z Chile, zostało nawodnione, a wcześniej rozmieszane właśnie z cynamonem, dzięki czemu ma ładny zapach, a cynamon zabija bakterie i grzyby. A tu już szykuję drugą monsterkę Adansonii z delikatnymi przebarwieniami białymi. Zobaczymy, jak to będzie wyrastało. Ten palik 6 cm wypełniony sphagnum będzie służył tej monsterce po to, aby miała coraz większe liście i pokażę Wam następnym razem, jak wysoko udało się tej monsterce po tym paliku wejść. Aktualnie najlepsza oferta palików na rynku na Florens Market. Przeróżne długości, przeróżne szerokości i przede wszystkim mega ceny.